Napiszcie w komentarzach, czy wy też tak macie, bo ja nie lubię, jeśli mi ktoś coś narzuca. Już wolę, nie wiem, być troszkę zrobione przez na przykład nasze europejskie reklamy, aczkolwiek to tam też jest takie podprogowe narzucanie ludziom potrzeby. Tutaj oni sprzedają z potrzeby, no bo jedynie w ten sposób mają szansę, żeby zarobić pieniądze, czyli upolować takiego turysty, który coś od nich kupi. Aczkolwiek, tak jak mówię, ta cena jest mega zawyżona i to też mi się nie podoba, bo ja bym nie chciał płacić wielokrotnie więcej za coś, co teoretycznie nie powinno tu tyle kosztować. Na przykład mamy tego przewodnika i on nas tam kasuje jakieś siano. Później tam wejdę w szczegóły, dokładnie nie pamiętam. No to z mojej perspektywy za to, co on zrobił, w jaki sposób nas obwiózł, co on mi poopowiadał, co mi pokazał i ile czasu mi poświęcił, to bardzo mało pieniędzy za to bierze. No bo zobaczcie, jeżeli nasza pierwsza wycieczka, pierwszy dzień, on z nami był praktycznie od 5 rano do 14, 15 jakoś. Druga wycieczka był z nami od 7 rano do zachodu słońca, czyli to było praktycznie do 19, cały dzień, tak? No i on za takie wycieczki bierze tam, nie wiem, 15-20 dolarów za taką długą wycieczkę, gdzie wczoraj jeździliśmy mega daleko, 60 km ponad w jedną stronę, no to ta wycieczka kosztuje 40 parę dolarów.